Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w tym odcinku pokażę wam, gdzie możecie zebrać kosz z pomidorami z pobliskiej farmy od pomidorka. Lądujemy na fermie kukurydzy.
Dobra, ja już będę po samolocik.
Zbierz kosz z pomidorami z pobliskiej farmy. Jest. Pierwsza część questa zaliczona. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki, subskrypcji oraz dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych części. Hej!